Szanowni Państwo, jesteśmy przed Najwyższą Izbą Kontroli. Zgodnie z zapowiedziami z zeszłego tygodnia złożę za chwilę wniosek o kontrolę finansów telewizji publicznej. Sytuacja, do jakiej doszło w zeszłym tygodniu, a mianowicie podpisanie przez pana prezydenta ustawy transferującej dwa miliardy z kieszeni podatnika prosto do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, która większość tych pieniędzy najprawdopodobniej przeznaczy właśnie na telewizję publiczną. Mamy oczywiście zapowiedzi pana prezydenta czy pana premiera, że będzie to dzielone pomiędzy ośrodki regionalne, natomiast nie mamy w tym zakresie żadnego twardego zobowiązania, żadnego przepisu ustawowego, który przesądzałby, jak te pieniądze będą podzielone, więc możemy domniemywać na podstawie dotychczasowego podziału środków, że ogromna większość tego trafi do telewizji publicznej. Niepokoi nas także artykuł trzeci ustawy, zgodnie z którym można ten transfer odnawiać przez najbliższe cztery lata, w związku z czym powinniśmy mówić nie o kwocie dwóch miliardów dla T V P, ale w sumie możliwych nawet dziesięciu miliardów trafiających do mediów kontrolowanych przez rząd. W związku z tym, że również od dawna się tą kwestią zajmuję, już wiele lat temu, przypomnę, byłem w Radzie Programowej Telewizji Publicznej. Pamiętam doskonale, jak dziesięć lat temu była przeprowadzona restrukturyzacja finansowa wewnątrz T V P, duże grupowe zwolnienia, oszczędności finansowe. Również wtedy był naprawdę gdzieś właśnie w drugiej połowie lat dwutysięcznych spory deficyt. Ta sytuacja w T V P została uzdrowiona. Mamy ogromne wpływy z reklam i z innego rodzaju dochodów w każdym roku działania telewizji publicznej. I ta kwota wydaje się absolutnie nieproporcjonalna. Wygląda na to, że telewizja publiczna nie jest zdolna pod przewodnictwem dotychczasowym prezesa namaszczonego przez partię rządzącą, nie jest zdolna kontrolować swoich kosztów. Przypomnę też, że telewizja publiczna, choć ma pełnić misję publiczną, której w mojej ocenie w tej chwili niestety nie wypełnia, ponieważ program nie jest wystarczająco obiektywny ani pluralistyczny. Debaty w poprzednim roku wyborcze były skromniejsze niż w stacjach komercyjnych, co powinno dawać do myślenia wszystkim ludziom z zarządu telewizji publicznej. Chyba jednak telewizja publiczna powinna tworzyć najbardziej misyjną ofertę, a nie pozwolić na to, żeby media komercyjne prześcignęły w jakości organizowanych debat czy programów przedwyborczych telewizję publiczną. To wszystko napawa mnie niepokojem, dlatego składam ten wniosek do prezesa Izby Najwyższej Kontroli, pana Mariana Banasia, o pilną kontrolę finansów telewizji publicznej. Wnoszę tutaj o zbadanie struktury przychodów i kosztów działalności telewizji publicznej, kosztów produkcji wewnętrznych i zewnętrznych. To, jak wiadomo, zawsze budzi największe emocje, jeżeli chodzi o finanse w T V P, przepływów środków pieniężnych wewnątrz spółki, także jeżeli chodzi o oddziały regionalne, którymi w tej chwili rządzący się zasłaniają.
Także siatki płac poszczególnych grup zawodowych zatrudnionych w spółce i zatrudnianych na zewnątrz. Wiemy, że po tej restrukturyzacji dziesięć lat temu wiele osób zostało wypchniętych na współpracę zewnętrzną, co też nijak ma się do opowieści rządu o tym, jak rząd pomaga tym słabiej zarabiającym, to, to w większości ludzie niższego szczebla byli wypychani na zewnętrzne formy zatrudnienia, a ci z managementu, z nadania politycznego oczywiście zawsze mogli liczyć na bardzo, bardzo sute wynagrodzenia i jeszcze lepsze odprawy, co oczywiście też przeczy podstawowym zasadom sprawiedliwości. O, ogromnie też bulwersujące jest to, co słyszę jeżdżąc po kraju od dziennikarzy lokalnych telewizji publicznej, a mianowicie o gigantycznych rozbieżnościach pomiędzy zarobkami w oddziałach regionalnych a w centrali. Też ma się to nijak do opowieści o tym, że obecny rząd poprzez różne swoje agendy równoważy sytuację w różnych miejscach kraju. No chyba nie ma firmy, w której są większe dysproporcje niż właśnie telewizja publiczna. Więc zwracam się o taką kontrolę. Przypomnę też, że wychodziły z Najwyższej Izby Kontroli sygnały, że taka kontrola będzie, więc po prostu mój apel jest też formą nacisku na to, żeby tą kontrolę przyspieszyć, żeby tego tematu nie odpuszczać. Liczę na to, że usłyszymy tutaj już wkrótce interesujące ustalenia. Przypomnę, że taka kontrola ostatni raz była prowadzona w dwa tysiące jedenastym roku, a więc naprawdę dawno. I wydaje mi się, że telewizja publiczna jest obecnie spółką tak bardzo istotną dla naszego życia publicznego, tak głęboko wpływającą na życie publiczne, że taka kontrola powinna być czymś standardowym. Przypomnę, że telewizja publiczna, mimo że pełni misję publiczną, to jest podmiotem prawa rynkowego, spółką akcyjną, działającą w sposób zupełnie nietransparentny. W związku z czym w odróżnieniu na przykład od tutaj e, urzędu, który jest za nami, Najwyższej Izby Kontroli, w wielu sprawach nie musi prowadzić żadnych postępowań, nie musi ujawniać wysokości różnego rodzaju kontraktów. Są możliwe tak naprawdę w sposób zupełnie nietransparentny e, różnego rodzaju nadużycia na dużą skalę, których opinia publiczna e, nigdy nie pozna. E, Finanse T V P, nawet pamiętam z czasów, kiedy ja byłem w Radzie Programowej T V P, nawet dla członków Rady Programowej T V P nie były jawne. Czas to zmienić. Czas to zmienić, ponieważ telewizja publiczna nie jest taką firmą jak każda inna. Jest specyficznym, głęboko zaangażowanym w życie polityczne podmiotem, w związku z czym należy nam się wiedza na ten temat. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
A propos koronawirusa, jeżeli można.
Jeżeli tych pytań nie ma, to pójdę złożyć ten wniosek do środka, natomiast widzę, że są.
Właśnie, a propos rekomendacji G I S u. On, ono dotyczy, co prawda, jest rekomendacją spotkań wyborczych zamkniętych, gdzie może być ponad tysiąc osób. Taka jest na razie rekomendacja i pan Fogiel dzisiaj rano zapowiedział, że jego sztab, pan Duda, dostosują się do wszelkich zaleceń, bo dobro Wyborców Polaków jest najważniejsze i liczę na to, że inni kandydaci też zastosują się do zaleceń, które będą.
Mhm.
Na razie, jak mówię, to jest rekomendacja. Jakie jest pana stanowisko, państwa sztabu?
Ja w zeszłym tygodniu podczas konsultacji u premiera Mateusza Morawieckiego, gdzie byłem obecny wraz z przewodniczącym Jakubem Kuleszą, zadeklarowałem ze strony Konfederacji, że oczywiście z naszej strony jest pełna wola współpracy, tak żeby minimalizować zagrożenia epidemiologiczne. Jeżeli będzie jakaś taka twarda rekomendacja w zakresie ograniczenia kampanii wyborczej, to się jej podporządkujemy. Na razie to, co pan mówi, to jest zalecenie. Będę musiał się zapoznać z tym zaleceniem. Ono do mnie jeszcze nie dotarło w formie pisemnej. Będzie trzeba sprawdzić, jaki jest status tego zalecenia. Jeżeli tam się pojawia kwota tysiąca osób, o której pan mówi, to zasadniczo nasze spotkania na razie w tą kwotę nie wskakują. Większość naszych spotkań odbywa się w przestrzeni zamkniętej. Przychodzi na nie od stu do kilkuset osób, natomiast to nie są takie wielkie liczby. Raczej koncentrujemy się na tym wstępnym etapie kampanii wyborczej na średnich i na mniejszych miastach. Odwiedziliśmy już ich bardzo wiele. Między innymi w ten weekend byliśmy poza miastem wojewódzkim Lublinem, byliśmy w Chełmie, byliśmy wczoraj w Zamościu, byliśmy w tym tygodniu w Siedlcach, w Wyszkowie, w Mińsku Mazowieckim. W zeszłym tygodniu byliśmy w województwie łódzkim, w, w tym tygodniu będziemy odwiedzać województwo kujawsko-pomorskie. Także cały czas jeździmy, cały czas odwiedzamy kolejne miasta i póki nie mamy konieczności przerwać kampanii wyborczej, będziemy ją prowadzić. Natomiast w momencie, kiedy um, będziemy widzieć, że sytuacja jest tak poważna, że od nas może zależeć to, żeby bezpieczeństwo Polaków było zachowane, no to oczywiście się podporządkujemy, to jest jasne.
No, no właśnie, czy w takim razie będzie pan miał jakiś plan B? Nie wiem, przenieść e, kampanię do internetu na przykład?
My od samego początku realizujemy kampanię w internecie. Myślę, że akurat Konfederacja, czy kampania prawyborcza, czy prawybory Konfederacji były zawsze bardzo mocno obecne w internecie. Tutaj się nic nie zmienia. Większość naszej kampanii w internecie, proszę Państwa, też chcę to podkreślić, jest kampanią przynajmniej do tego momentu bezpłatną. To znaczy robią ją nasi sympatycy, robią ją ludzie, którzy są z nami na pokładzie, doświadczeni w mediach internetowych, jak Michał Jelonek, do niedawna Media Narodowe, obecnie w sztabie, pierwszy, pierwsze spotkania wspólne za nami, jak Ania Bryłka, rzecznik kampanii wyborczej, która na co dzień odpowiada za to, co się pojawia na naszych mediach społecznościowych, za co dziękuję. I jak wiele innych osób, które jest tutaj z nami po drugiej stronie za kamerami, odpowiadających właśnie za to, żebyśmy byli obecni w internecie. Jeżeli będzie taka konieczność, żeby całkowicie ograniczyć kampanię wyłącznie do mediów, studiów telewizyjnych i kampanii internetowych, taki scenariusz wcale nas nie przeraża. Będzie jeszcze większa presja na kandydatów, żeby uczestniczyć w debatach. Tych debat szykowanych już jest bardzo wiele. Przypomnę, W P, R M F, Polsat z pewnością zrobi debatę T V N. Telewizja publiczna się nie odzywa, ale wiemy, że ma obowiązek ustawowy, znaczy z rozporządzenia Krajowej Rady przeprowadzić debatę, więc czekamy na te wszystkie debaty. Jeżeli kandydaci będą mieli ograniczoną możliwość prowadzenia spotkań w terenie, będą mieli mniej wymówek, żeby nie przyjść na debaty. To będzie tylko dla nas korzystne.
Jeszcze jedno pytanie. Jak zdaniem pana posła koronawirus wpływa na styl prowadzenia kampanii? Niektórzy eksperci mówią, że w tym momencie to przypomina trochę kampanię opartą na strachu.
Nie mam takiego wrażenia, być może dlatego, że nie koncentruję się przesadnie na wypowiedziach kontrkandydatów. My uspokajamy, jesteśmy odlegli od siania jakichkolwiek podejrzeń, siania fermentu, siania właśnie strachu. Wydaje mi się, że to raczej ci, którzy byli zawsze kojarzeni z centrum sceny politycznej, jak na przykład pani Kidawa-Błońska, pozwalali sobie w ostatnim czasie czy to na niezbyt merytoryczne ataki na rząd, na przykład oskarżając rząd o odpowiedzialność za zaniedbania w ochronie zdrowia, za które ponoszą odpowiedzialność wszystkie siły polityczne, łącznie z Platformą na czele, czy z kolei siejąc jakieś fake newsy, publikując informacje o rzekomo ukrywanych, potwierdzonych przypadków koronawirusa w Warszawie, no których, jak wiemy, w tej chwili nikt nie przedstawił dowodów, że rząd coś ukrywał, więc wypada przyjąć, że to po prostu, co pani Kidawa-Błońska publikowała, było nieprawdą. Więc wydaje mi się, że niektórzy kandydaci mają problem z trzymaniem nerwów na wodzy i z trzymaniem swojego języka również pod kontrolą i trochę za dużo mówią i trochę za bardzo im się udzielają emocje. Natomiast to dotyczy tylko niektórych kandydatów, w szczególności kandydatki Platformy Obywatelskiej. Inni mam wrażenie, że zachowują się odpowiedzialnie.
Jeszcze jak chciałby może pan poseł skomentować odwołanie Jacka Kurskiego z funkcji prezesa telewizji publicznej? Czy świadczy to dobrze o prezydencie Andrzeju Dudzie?
Wydaje mi się, że doszło do jakiegoś dealu politycznego. Wydaje mi się, że obecność tak licznej kadry kierowniczej instytucji publicznych, jak właśnie prezydent, premier, szef Rady Mediów Narodowych, szef Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, obecność tych wszystkich osób na jednej konferencji prasowej wskazywała na to, że jest tam wysoki stopień nieufności wzajemnej w obozie władzy i panowie musieli wystąpić wspólnie, żeby potwierdzić ustalenia. I wydaje się, że ceną za podpisanie ustawy dwa miliardy dla T V P była głowa Jacka Kurskiego. Pytanie, czy panowie z obozu władzy są dogadani, kto w tej chwili ma wejść w to miejsce. Myślę, że czekają nas jeszcze bardzo interesujące rozgrywki personalne i pragnę ostudzić entuzjazm tych wszystkich, którzy uważają, że po odwołaniu Jacka Kurskiego będzie lepiej. Będzie w mojej opinii tak samo, albo jeszcze gorzej, dlatego że niezależnie kto obejmie nową funkcję, jaka nowa osoba obejmie funkcję prezesa telewizji publicznej, oczywiście nie będzie miała zielonego światła na wymianę kadr na stanowiskach zarządzających za wszystkie piony informacyjne, ponieważ te kadry są w wyniku konsensusu pomiędzy różnymi frakcjami partii rządzącej obsadzone przez różne osoby związane z różnymi politykami PiSu. Ci politycy PiSu oczywiście tych swoich punktów, które już zdobyli w ramach władzy wewnątrz spółki, nie oddadzą. Nowy prezes, jakkolwiek będzie może człowiekiem z bardziej mniej partyjną wizją zarządzania telewizji publicznej, życzę tego telewizji publicznej, będzie w pewnym stopniu, tak jak każdy prezes telewizji, ubezwłasnowolniony, będzie miał nad sobą byłego członka P Z P R, pana Czabańskiego z Rady Mediów Narodowych, czy innych posłów PiSu, byłych dziennikarzy, jak na przykład panią Lichocką, którą pamiętamy między innymi z tego, że kiedy jeszcze pracowała w T V P, nie chciała właśnie kandydata związanego ze środowiskiem eurosceptycznym wpuścić do jednego z programów telewizyjnych.
No więc będzie, będzie tak samo niestety, proszę Państwa, będzie tak samo, póki naprawdę nie zbudujemy jakiegoś ponadpolitycznego porozumienia na rzecz traktowania telewizji publicznej jako dobra wspólnego, które ma dać przestrzeń do informowania o kampaniach wszystkich kandydatów. Wszyscy kandydaci w ten weekend pracowali. Ja jestem kandydatem, o którym wczorajsze wiadomości T V P nie poinformowały. To jest niesprawiedliwe, to jest nierzetelne, to jest nieobiektywne. Dziennikarze, którzy zmuszani są do takiego stylu pracy, wiedzą o tym. To nie jest często, oczywiście oni ponoszą odpowiedzialność, uczestnicząc w tego typu programach informacyjnych, natomiast te dyspozycje idą nawet nie z samej góry, te dyspozycje idą całkiem niedaleko, jesteśmy przy ulicy Filtrowej, te dyspozycje idą dwa kilometry dalej stąd, z ulicy Nowogrodzkiej, z siedziby, z gabinetu prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, który wierzy w to, że ręczne sterowanie telewizją publiczną i mm, selektywne informowanie opinii publicznej albo wręcz czasami dezinformowanie czy używanie pewnych chwytów propagandowych utrwali jego władzę. Moim zdaniem jest to mylna kalkulacja. Dobra władza musi być zbudowana na prawdziwym autorytecie, na prawdzie, na mm, budowaniu w społeczeństwie wiarygodności. Używanie narzędzi propagandowych czy wręcz dezinformacyjnych nie buduje ani autorytetu, ani wiarygodności. Może po prostu zbudować chwilową przewagę informacyjną w trakcie kampanii wyborczej, ale nic więcej. Kłamstwo ma zawsze krótkie nóżki.
Jeszcze tylko chciałabym się dopytać, to czy w takim razie, to jak nazwał to sam pan poseł, rozgrywki w obozie władzy świadczą o silnej czy o słabej pozycji pana prezydenta?
Dla każdego obserwatora sceny politycznej, każdego kontrkandydata dla pana prezydenta w tych wyborach prezydenckich jest moim zdaniem zupełnie jasne, że pan prezydent jest głęboko zależny od partii rządzącej. Te ostatnie wydarzenia pokazały uwikłanie pana prezydenta w wojnę różnych obozów wewnątrz obozu rządzącego. Mówi się między innymi o sojuszu sytuacyjnym panów Morawieckiego, Gowina i pana prezydenta Andrzeja Dudy przeciwko siłom związanym z rdzeniem partii Prawo i Sprawiedliwość. Wydaje mi się takie odczytanie tej sytuacji dość trafne. I oczywiście pan prezydent nie mógłby startować na drugą kadencję, nie mając poparcia partii rządzącej, nie mając wsparcia informacyjnego mediów zależnych od rządu, tak prywatnych, jak i publicznych, nie mając następnie zebranych podpisów. Pan prezydent nie ma swojego własnego zaplecza politycznego, jego współpracownicy z kancelarii prezydenta nie zbiorą mu stu tysięcy podpisów. No oczywiście nie miałby też kilkunastu milionów złotych, które pa- Partia Prawo i Sprawiedliwość może wydać na kampanię wyborczą. Przypomnijmy tym, którzy nie wiedzą, Partia Prawo i Sprawiedliwość jest partią, która najwięcej w trzeciej Rzeczypospolitej otrzymała pieniędzy z budżetu. Po prostu najdłużej utrzymuje się z subwencji budżetowej i największą liczbę milionów otrzymała z kieszeni podatnika. My znów prowadzimy kampanię wyłącznie za własne datki, ponieważ prawo wyborcze napisane jest w tak niesprawiedliwy sposób, że pierwszą transzę subwencji dla Konfederacji dostaniemy dopiero tuż przed wyborami. Więc w tej chwili też apeluję do naszych sympatyków, którzy oglądają to, apeluję o wpłaty, dlatego że za wasze pieniądze prowadzimy tą całą kampanię wyborczą i mamy pieniądze na podróżowanie po kraju, organizację konwencji za tydzień. Pan prezydent jest głęboko zależny od obozu rządzącego, jest uwikłany w wewnętrzne gry, jest jego zakładnikiem. Dlatego moim zdaniem nie jest najlepszym kandydatem na kolejną kadencję. Moim zdaniem wyborca prawicowy powinien szukać alternatywy. Tą alternatywę ja jako kandydat ideowej prawicy proponuję. Dziękuję Państwu bardzo. Idziemy w takim razie złożyć w tej chwili ten wniosek do środka Najwyższej Izby Kontroli o pilną kontrolę, o pilną kontrolę wydatków w telewizji publicznej. Dziękuję bardzo.